Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Anton. Witam w kolejnej odsłonie gameplaya do Polskiej Farmy 2017. Jest 27 czerwiec, stan konta 48 252. W tym odcinku będzie dużo roboty, ponieważ planuję trzy takie rzeczy. Mam zamiar zebrać te pomidory z trzech hal, z trzech szklarni. W tej szklarni są pomidory, w tej drugiej i tam ostatniej. Tutaj są papryki, one jeszcze nie dojrzały i w tej pierwszej też są papryki. To jest na sam początek. W drugiej kolejności, ale w sumie to jest powiązane ze zbiorem, mam zamiar, o, zobaczcie tutaj coś takiego. Widzicie tutaj w poprzednim razem, kiedy transportowałem wszystkie warzywa ze szklarni, udało mi się podczepić drugą przyczepę. Ten galadon, który ciągał te dwie przyczepy, on sobie jakoś tam dawał radę, ale wydawało mi się, że z trzema mógłby sobie nie dać rady. W tym momencie dysponuję już silniejszym traktorem sadowniczym i mam zamiar dokupić jeszcze jedną, a być może nawet dwie. Być może dwie takie przyczepy. Tak więc to będzie też <laughs> ciekawe. I na samym końcu ci, którzy oglądali poprzedni odcinek, świetnie wiedzą, jaki tam był problem. Wydaje mi się, że będę mógł zebrać trawę, którą skosiłem w sadzie. I właśnie będę chciał kupić przyczepę samozbierającą, która i tak mi się przyda za jakiś czas. I spróbuję zebrać tą trawę. Mam nadzieję, że mi się uda. Jak na jeden odcinek to bardzo dużo i zmieścić to w tych 25 pół godziny będzie dosyć ciężko, tak więc dzisiaj będzie dużo cięcia. Więc siadam w traktor i zaczynam zbiory. Aha, zaraz wam pokażę, jak to teraz robię. Już nie wiem, czy pamiętacie, O nie, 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 uwaga, uwaga, co ja tutaj robię? Nie wiem, czy pamiętacie, jak ja to ostatnio zbierałem. Tym razem zamierzam to zebrać troszeczkę inaczej. Zobaczcie, to mi się podoba. O, kukurydza. Wszystko jest ładnie przeszklone, widać wszystko, nie? Dobrze, oni już zbierają. Mam zamiar zrobić to w taki sposób. O! Oni tutaj sobie zbierają, ale ci to jakoś nie chcą zbierać. Nie wiem, czy już domyśliliście się, jak ja to będę zbierał. Chodzi o to, że będę jechał tyłem. <laughs> Będę jechał tyłem. A teraz może zobaczcie, nie, jeszcze nie ma skrzynek pełnych. Będę sobie jechał powoli tyłem. I jak się te skrzynki napełniają, one są wrzucane tam z tyłu. Ja je będę po prostu... O, właśnie jedna wyskoczyła, przewróciła się, ale to nie jest jakiś problem. O, będę je...
A nie, poczekajcie, bo tutaj trochę zostawiłem. O, już zebrane jest. No już chyba zebrane. I mam zamiar, o właśnie, cofając, mam zamiar je przepychać do wyjścia, bo i tak musiałbym je przepchnąć, ale tutaj akurat zbierając od razu sobie je przepycham. Ten traktor jest na tyle silny, że sobie spokojnie daje z tym radę, z tym przepychaniem. Czyli tak generalnie będzie wyglądała dzisiaj zbiór pomidorów. Jak ci, którzy oglądają, bardziej śledzą moje poczynania, wiedzą, że w tym roku są tylko pomidory i papryka. Papryka dochodzi troszeczkę później, dojrzewa, co generalnie mi bardzo pasuje. Będę mógł tę pracę rozdzielić na dwa odcinki. Nie zrezygnowałem z ogórków, ponieważ mam troszeczkę problemy ze zbiorem ogórków, a mianowicie jest taki problem, że kontrast między tymi liśćmi, o, widzicie, a ogórkami jest mały i czasami po prostu te ogórki zostają na krzakach. Mi się wydaje, że już są zebrane, a one jeszcze nie są zebrane. Najmniej roboty, wydaje mi się, jest przy paprykach. Tam jest najmniej jak gdyby skrzynek, ale z tego, co mi się wydaje z pierwszego sezonu, dochód z każdej z tych warzyw jest taki sam, ale troszeczkę więcej trzeba robić przy ogórkach. Mógłbym zdecydować się tylko i wyłącznie na paprykę, wtedy bym chyba miał najmniej pracy przy zbiorze, tak mi się wydaje. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, ale mam takie wrażenie, że przy papryce jest troszeczkę mniej roboty, tylko że jest taki problem z papryką, że papryki nie będę mógł zebrać dwa razy. Z pomidorami, ogórkami to nie jest problem, mogę zebrać ją dwukrotnie. Dlatego był taki właśnie miałem pomysł, żeby zasadzić sobie troszeczkę pomidorów i troszeczkę papryki, bo w razie gdybym potrzebował większej ilości pieniędzy na tym etapie, już bym na przykład wiedział, że muszę kupić tyle tego i tego i tego, tak więc mógłbym sobie jeszcze raz zasadzić pomidory i pod koniec roku miałbym pieniądze, tak? Ale wydaje mi się, że już nie będę sadził pomidorów w tym roku. Co prawda mam jeszcze duży kredyt, 250 tysięcy, ale wydaje mi się, że przychód ze sprzedaży warzyw będzie dosyć duży, tak więc nie martwię się o te pieniądze. One będą, a spłacać kredyt nie muszę tak szybko. Co miesiąc odprowadzam 1000 i tam jakieś odsetki, ale to naprawdę nie są duże odsetki, tak więc nie muszę się śpieszyć ze spłatą, tak więc nie będę spłacał tego kredytu, on się po prostu będzie sam powoli spłacał, aż się spłaci całkowicie. No dobrze, mi tutaj troszeczkę zajmie czasu, będę sobie to sukcesywnie zbierał.
Są trzy szklarnie, tak więc dosyć dużo czasu spędzę tutaj. Więc spotkamy się, kiedy już będę ładował pierwsze dwie przyczepy, ponieważ po tym jak sprzedam warzywa z tych pierwszych dwóch przyczep, udam się do sklepu i kupię sobie następne dwie. W szklarniach już jest zebrane w około 60%, dlatego musiałem... No tam się zrobiło tłoczno i chciałem już przyczepy podstawiać, ale zmieniłem troszeczkę plan, ponieważ od razu zdecyduję się kupić na te dodatkowe dwie przyczepy. Wcześniej myślałem, że nie będę miał na to kasy, ale przecież mam 48 tysięcy, a te przyczepy kosztują gdzieś tak około 15, z tego co pamiętam. O, dobrze, kupimy sobie jedną. Gdzie jest? O, wylądowała, a więc sobie podłączę ją. Dobrze. Co jest? Nie mogę jej podłączyć. Mogę. Trochę ten. Chciałem napięcie zrobić. <laughs> Dobrze, następną. Co nie jest ten przycisk? Następną przyczepę zainstalujemy sobie. Gdzie ona jest? Pod koniec jakoś, tak? W ogóle ile ma ten moc ten traktor? 74. A Galadon? 70. Uuu, żebym się nie zdziwił, jak on uciągnie. No dobrze, ryzyk fizyk. Kupujemy następną. Wylądowała, podłączymy obydwie. A jak? I mam... Ruszył z kopyta? Jaka prędkość? Spokojnie. Tam dwie przyczepy już są napełnione, stoją sobie. A teraz tak, podłączę jeszcze tą. Mam nadzieję, że jakoś... O, jest. Chwyciła. Tutaj jest troszeczkę ciężej z podłączeniem przyczep, ponieważ przyczep nie przestawi się tak jak w farmingu. No, nieraz jest ciężko. Ale to sobie powoli. Tak, tylko żeby... Ciężko mi się... O, nie muszę się odwrócić w drugą stronę, bo tutaj dużo tych skrzynek nie ma. Dlatego pierwszą przyczepę podjadę, tak? Ojeju, ale się złamały. Dobrze, zobaczymy, jak to wygląda.
Będę miał jak wrzucić? Dobra, będę miał. Czyli tak, wrzucamy sobie. Dobrze, o, tutaj. Tu już zebrałem troszeczkę. Na tamte dwie przyczepy. O, zobaczcie, jak tutaj wypchane jest. A może pobiegamy sobie. O, będzie szybciej. Będzie zdecydowanie szybciej. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Ej, drzwi się otwierajcie. O. Te skrzynki są teraz już bardziej zestandaryzowane. Nie ma już takich różnic. Czasami się zdarzy troszeczkę mniejsza skrzynka, ale to jest z racji tego... Nie wiem, czy pamiętacie, wcześniej miałem taki problem, był związany z tym, że jak odczepiałem przyczepę, to mi po prostu i były tam jakieś, powiedzmy, zbierałem coś, tak? Ja mówię w tym momencie o tej platformie do zbierania warzyw. I jak zbierałem coś tam, jakieś warzywa, jakieś były pomidory i na przykład na tej platformie znajdowały się trzy skrzynki i na przykład w dwóch nich było coś tam do połowy na przykład uzbierane, tak? Jak wyczepiałem tą przyczepę, to te skrzynki mi ginęły. A teraz jest coś takiego chyba. O, pobiegnę tam. Że jak wyczepię tą przyczepę, to mi wyrzuca jedną skrzynkę, tak jak gdyby sypuje te wszystkie pomidory, czy tam warzywa z tych wszystkich skrzynek i wrzuca do jednej. Czyli nie tracę teraz jak gdyby. Rzuciłem na dół. O, jest. Dobra, ja sobie teraz podjadę pod drugą szklarnię i spotkamy się, jak już będę miał wszystko, cały, cały skład gotowy. Została mi jeszcze jedna skrzynka. Rzucę sobie skrzynkę na ostatnią przyczepę. Hop. Dobra, jest. Czyli tak, 12, 12, tam 12, 12, 48 skrzynek. Przycisnę się, przycisnąłem. O, uwaga, przycisnąłem się. Teraz tak, jak to wygląda tutaj? Jest zaczep. Teoretycznie wszystko powinno działać. Tutaj też. No, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale będzie czad, jakby to wszystko, jak to wszystko zegra się razem. Ciekawe, czy ten mały, no, czy on nie jest taki mały, czy on sobie da radę. Wierzę w ciebie. No dobrze. Tylko jak tutaj... A, dobra, podciągniemy jeszcze troszeczkę. Dobra, tu wypnę już przyczepę. O, ciężko jest. Dobra, jakoś wyjechałem. I teraz podłączyć to, aby mi się udało.
Dobra, Q. Dobra, dwie są podłączone. Teraz sobie przejdziemy widok kamery na ostatnią przyczepę. I tu sobie spróbujemy to cofnąć. Jak on będzie cofał. No, cofa jakoś. Uwaga, uwaga, uwaga. Jest! Jest, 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 jest. Ua, zobaczcie. Pociąg sobie zrobiłem. Anton sobie w polskiej farmie zrobił pociąg. W farmingu jest pociąg. Ja tutaj też mam pociąg. Tu kolizję kamery troszeczkę mi... No i teraz, jak to ruszy? Czy to w ogóle ruszy? Czy ruszy to <laughs> w ogóle? Dobra. O nie, co? Odczepiłem. Aha, sorry. No teraz tak. No ruszy czy nie? Ruszył. Powoli mu tu idzie. Ja. Idzie, idzie. Ja cię, 48 skrzynek. Dobra, wsiadam do traktora. Aha, bo teraz tak. Zobaczcie, jak to jest skonstruowane. Mam 4 przyczepy. Teraz tak, w traktorze jestem, wychodzę z traktora. Rzut na pierwszą przyczepę. Teraz na drugą, trzecią i na ostatnią czwartą. Czyli jakbym chciał teraz wyczepić ostatnią, to wyczepiłem ostatnią. Zaraz z powrotem przeskoczymy na trzecią i tutaj jest wyczepiona ta ostatnia, widzicie? Tak to działa. Czyli można sobie wyczepić na przykład drugą, można trzecią, a druga jest podłączona, a czwarta jest do trzeciej podłączona. Tak to działa. No dobrze, przejdziemy sobie teraz do kabiny, bo chcę zobaczyć, ile to waży. Ile to wszystko waży. Tutaj na chudzie to jest chyba F3, tak? 4,5 tony, ale pokazuje mi tylko jedną przyczepę. Poczekaj, no to sobie zmienię widok na drugą. 4,5. Nie, tylko pokazuje mi jedną. No dobrze. Wiecie co? Boję się, że to się może wywrócić, a jakbym to się wywróciło, wiecie ile tu by przycieru zostało wyprodukowanego? Dobra, Anton jedzie. Powoli, jedyneczką. No, dajmy dwójkę mu. Tempomat na 2, 5 na godzinę. No, <laughs> ciekawie, ale idzie, zobaczcie. Dobrze, tutaj bym nie skręcił, muszę tu powoli się rozpędzę. Tutaj na razie nie będę przyspieszał. O, teraz żeby z powrotem do traktora wejść, to musiałem przeskoczyć troszeczkę. On się nie rozpędza. Już więcej chyba, no teraz na maksymalne. Ale nie, one tam skręcają te przyczepy, dlatego on jeszcze się nie będzie rozpędzał. Dopiero jak wyprostują się te wszystkie przyczepy. Jeszcze tam. Jeszcze tam nie. Jeszcze tam to jest w łuku. Teraz już powinien teoretycznie nabierać troszeczkę prędkości.
Tak. Teoretycznie on powinien nabrać prędkości, <laughs> ale nie nabiera. Będę jechał z prędkością 5 na godzinę. Ja. <laughs> Całe szczęście, że jest jednak tutaj troszeczkę ten realizm. To, że on ciągnie, to już jest cud. Ale nie spodziewałem się, że tu będzie jakaś szybka jazda. Chociaż mam taką... Aha, zobaczymy. Czy może teraz będzie lepiej szło, ale nie. To sobie wypróbujemy. A zobaczcie, tutaj jęczmień ładnie rośnie. Jęczmień się różni troszeczkę chyba od pszenicy, tak mi się wydaje. Pszenica jest bardziej taka... Bardziej taka jaśniejsza, jakby jaśniejszy kolor zielonego ma. O. Żebym ja tego płotu nie zgarnął. Razem ze sobą nie wziął. Chyba dobrze będzie. No, dobrze. No to rozpędzamy się. Czy się rozpędzi ten nasz pociąg? Chyba nie za bardzo się rozpędzi. 5 na godzinę max. To jest maksymalna prędkość w tym momencie. O, kawałek 6 miałem. O nie, no jak będzie długa prosta. O, już jest 6 na godzinę. On się może rozpędzić. Nie wiem, już jest 6 na godzinę. On się chyba może rozpędzić. I o to chodzi. Uciągnie? No uciągnie, ale się będzie męczył. Żeby nie było za łatwo, że podczepisz to nie wiadomo ile przyczep i będziesz pruł 3 dychy na godzinę. Każda przyczepa, a już jest 7, długo się będzie rozpędzał. Zobaczcie, o, jak to wygląda. Nieźle, co? Ale sobie Anton wymyślił. Fakt, że będzie mu to powoli teraz szło. No ale jest to możliwe. A może tędy? Nie. Ale zrobiłem błąd, bo zahamowałem. Nie, będę się znowu rozpędzał? Nie, już tę maksymalną prędkość osiągnąłem dosyć szybko. 6 na godzinę. Zobaczcie, jak to wygląda. Ciekawe, ile dostanę kasy za taki pociąg. Już tak z 80 tysięcy tak liczę.
Tak wygląda 80 tysięcy euro w polskiej farmie. On tak powoli jedzie, że te ślady, które się tworzą, one zaraz praktycznie znikają za nim. <laughs> Bo teraz jak ja tu pojadę? Czy ja będę jechał po bruku? Zaryzykuję po bruku. Tam jest dosyć duży łuk później, tak więcej niż 90 stopni musiałbym nawracać. Tak więc chyba pojadę prosto w stronę tam, gdzie jest bank. Zaraz zobaczycie na mapie. O, będę jechał cały czas prosto asfaltem, aż tam do tego mostu i tam skręcę w prawo i będę jechał do tego punktu. No, tak więc ta droga mi zajmie trochę. Więc spotkamy się. O, pani wyszła i z niedowierzania. Co ty, Anton, robisz? Widzicie tą panią? Też zdziwiona jest. A jeszcze tam ktoś chodzi też. Też chyba przyjdzie i podziwiać. No dobrze. Dobrze, że tutaj nie ma ruchu ulicznego. Bo tak to by było ciekawie. Może by mandat dostał jakiś. No dobrze. Spotkamy się pod punktem skupu. Ja to sobie jakoś powoli dotoczę się. Juhu! Anton jedzie prawie dwie dychy na godzinę, bo z górki jedzie. Ale się rozpędziłem. Aż się ciężko kieruje takim traktorem. Widzicie? Dwie dychy, bo z góry jest. Mknę, ale zaraz będzie pod górkę i znowu będę jechał 3 na godzinę. <laughs> Ale zabawa jest niezła, powiem wam. Fajnie on się też prowadzi, trzeba uważać bardzo, jak się skręca. Jak troszeczkę mocniej skręcisz, to zaraz, zaraz tyłek, jak gdyby te zarzuca i te przyczepy go popychają, tak jak gdyby. O, już zobaczcie, już mu prędkość zaraz zacznie spadać, bo już jest wypłaszczenie. I wrócimy za chwilę do rzeczywistości, ale jeszcze się toczy 17 na godzinę. No, nieźle, zobaczcie. Tam była taka górka i on z tej góry dwie dychy już wyciągnął. <laughs> Fajna sprawa. 17, no na płaskim może nawet maksymalnie 17 wyciągnąć. No to jestem pod wrażeniem. Tylko chodzi o to, że trzeba uważać, jeżeli się troszeczkę tylko koryguje tor jazdy, to automatycznie spada prędkość. Trzeba tak o, bardzo delikatnie skręcać, bo wtedy spada nam prędkość. Zobaczcie, tam pszenica. O, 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 gdzie? Nie uciekaj mi, szalony. Krowy tutaj patrzą się, zszokowane.
Ciekawe, czy podjadę pod tą górę tam. A co tam jest jakiś samochód? A nie, to na parkingu jest. No, zobaczymy. Spróbuję przejść do kabiny. Nie jest to... O, wreszcie. Przeszedłem. Nie jest to takie łatwe, jak się ma tak tyle przyczep podpiętych. Nie, w sumie jeszcze jedzie 15, 15, 14. A tu jest górka. Zaraz chyba mu spadnie. Trzeba, uwaga, uważnie, delikatnie kierować. Ale nie, no kurczę. Dalej tnie. No troszeczkę mu zwolniło. A no tak, bo traktor jest jeszcze na górce, ale przyczepy są jeszcze w dole. Tak więc dopiero teraz <laughs> zwolniłem, kiedy ja już jestem na górze. Bardzo fajnie to mi się podoba. Ciekawa fizyka. Dosyć realne takie. Znaczy, no nie wiem, czy akurat taki traktor o takiej mocy uciągnąłby taki ciężar 20 ton. Ale no od razu jest taka reakcja traktora, że on tak, o, teraz się będzie rozpędzał już, ponieważ te przyczepy też, o, ostatnio już weszła na górę, tak więc on się będzie rozpędzał. To mi się bardzo podoba. O, uciekło mi trochę. Fajnie. Fajnie, że na coś takiego wpadłem. Nie wiem, czy to jest bardziej efektywne, ale na pewno coś ciekawego. Myślałem, że już z tych szklarni nic ciekawego się nie da wydusić, a i owszem, proszę bardzo. Czy podłączę jeszcze dwie? Nie wiem. Ale być może. Dobra, teraz zwolnimy, bo... O! Ja cię kręcę. Puściłem na luz i od razu zatrzymał się. Powinien troszeczkę mnie popchać. To mi się nie podoba. Powinno tak być, że a może ja wcisnąłem hamulec? Ale nie, nawet jakbym wcisnął hamulec, to powinno mnie... No ale nie wymagajmy już czegoś takiego, tak? Fajnie to zakręca. O, widzicie? Nie wiem, czy widzieliście. Ja skręcam w prawo, a on tak za bardzo nie chciał w prawo skręcić. Tak idę bokiem teraz, o, jak gdyby. Jest, no szkoda, że nie można ciężaru. Może jakiś taki mniejszy ciężar by mi się udało kupić. Chociaż ja chyba ten najmniejszy kupiłem, bo jakbym miał ciężar, to może by, na pewno by było lepiej. No dobrze, dojechaliśmy. Trochę nam to czasu... O! Trochę nam to czasu zajęło, ale jest. O, gdzie? Żebym się nie władował. Bo... Nie wiem, czy widzicie, jak o! Że jak ja go rozpędzę z tą ilością przyczep i skręcam, to to już jest troszeczkę inna zabawa.
A no, teraz to już go nie rozpędzę. No dobrze, jak myślicie, ile tu będzie? 80 tysięcy. 89 tysięcy. Jeden taki kurs. I co? Anton ma w cholerę kasy. I teraz tak. Wracam sobie z powrotem na szklarnię. Teraz też to będzie się powoli rozpędzał. Bo te przyczepy jeszcze tam skręcają. No tak, one jeszcze tam skręcają. Ludzie też tutaj zdębieli troszeczkę. Co ten idiota tutaj zrobił? Zrobił pociąg w polskiej farmie. A fajnie to też wygląda. Każda ta przyczepa robi swoje ślady. To mi się podoba. Dobrze, dobrze, nie będę przedłużał. I tak chyba nie uda mi się już w tym odcinku zrobić tego eksperymentu ze zebraniem z trawy ze sadu, bo no tak to jest w tej grze. Czekajcie, muszę zmienić pas. No, wreszcie się wgramoli na swój pas. No i teraz się zaczniemy rozpędzać. Już nie będę już tak skręcał. O, i będziemy... Tu jeszcze z górki jest, to się troszeczkę rozbuja. Ja chyba się z wami w tym momencie pożegnam. Jest 27 czerwiec, stan konta 108 252. I w następnym odcinku z powrotem jeszcze jednak wrócę na moment na szklarnię, ale wtedy już tylko wam pokażę, no bo zobligowałem się do tego, że wszystkie transakcje związane ze sprzedażą czy z kupnem czegoś będą ujęte w gameplayu, tak więc tylko chyba skupię się, pokażę wam, ile zarobiłem i przejdziemy właśnie do tego eksperymentu ze słomą. Z jaką słomą, Anton? Z tą trawą w sadzie. No dobrze, mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Dla mnie jest dosyć ciekawy, coś nowego. Myślałem, że już z tego sadu, z tej szklarni więcej się nie da wycisnąć ciekawych rzeczy, bo generalnie dosyć dużo już w gameplayu było pokazane, a Nie wiem, to daje jeszcze szansę, że w następnym sezonie dołożę jeszcze jedną przyczepę. Być może jakiś upgrade wejdzie i nie będę już czegoś takiego mógł robić. Albo dostanę jakiś silniejszy traktor, a być może normalny traktor będzie mógł ciągnąć te przyczepy. Kiedyś próbowałem i nie można było, ale wiecie jak to jest, po tych upgrade'ach może być różnie, tak? Więc chyba w następnym odcinku od razu sobie spróbuję podłączyć Landiniego do tego zestawiku. No dobrze, jeszcze raz mam nadzieję, że Wam się podoba ten odcinek. Jeżeli tak, to proszę o subskrypcję i łapkę w górę. To na tyle w tym odcinku. Spotkamy się w następnym. Pozdrawiam, Anton.